Dziękuję wszystkim za pomoc. No w każdym bądź razie wzięłam sobie do serca e, tą myśl o tworzeniu nowych struktur społecznych, które będą odpowiadać na zmiany cywilizacyjne. E, I spojrzałam w przeszłość, bo właściwie e, odkąd jestem mamą, a jestem mamą od czterech lat, w ogóle nie patrzę w przyszłość, bo nie mam na to czasu. E, a że jakieś chwilę temu razem z Dominiką Łabądź, która zresztą jest wykładowczynią na Akademii Sztuk, zrobiłyśmy taką książkę Ćwiczenia z przesuwania się i napisałam tam tekst o tym, że wędrówka po ścieżkach nie jest egalitarna, bo nie wszyscy mogą wędrować. I tam też pojawił się motyw, który mi towarzyszy przez całe, znaczy przez ostatnie lata migracji, z którą też jakoś jestem związana jako tematem, no to oddalę się w moich opowieściach o tym, jak gdzieś dwadzieścia, nie, no jak jakiś czas temu widziałam przyszłość i z czego chciałam korzystać. To, co uruchamiało moją wyobraźnię, kiedy w ogóle zaczęłam myśleć o tworzeniu czy byciu w przestrzeni sztuki i kultury, ale też działań społecznych, bo dla mnie to zawsze było jakoś jednym, to wspólnota i właściwie na niej opierałam dużą część moich działań. I, a dziś właśnie za tą wspólnotą poszła relacja i opieka ze względu też na jakiś bardzo prywatny wątek opiekuńczy, który też pojawia się potem w moich działaniach kuratorskich czy artystycznych. No i w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące, jakim dwa tysiące dziewiętnastym, matko? W dwa tysiące dziewiątym roku we Wrocławiu wraz z grupą moich przyjaciół, znajomych, bliskich stworzyliśmy takie miejsce, które się nazywało Falanster. I to było miejsce, które tu widzicie, było księgarnią, kawiarnią, taką, taką przestrzenią, w którym dużo debatowaliśmy o suwerenności żywieniowej, o sytuacji migracji, o ekologii. Robiliśmy też takie bazary ekologiczne co sobotę z rolnikami lokalnymi. Robiliśmy kluby Le Monde Diplomatique, bardzo dużo rozmawialiśmy o sytuacji politycznej w różnych miejscach, chociażby w Palestynie. I ta struktura Falansteru wyszła od od idei francuskiego filozofa Fouriera, no to jest końcówka osiemnastego i siedemnastego i osiemnastego roku, wieku. I falanster to była właśnie taka struktura społeczna, która miała być wizją poziomą, zorganizowaną w właściwie nielicznej grupie. Tam Fourier wymyślił jakoś tak inżynieryjnie tysiąc sześćset dwadzieścia osób, gdzie wszyscy mieliby być równi, niezależnie wtedy od płci. On zresztą jest utożsamiany z, z byciem autorem pojęcia feminizm. Nas sama ta inżynieryjna koncepcja może nie do końca interesowała jakby sensu stricte, natomiast potrzebowaliśmy jakiejś bazy, w której moglibyśmy ująć to, dlaczego chcemy tak szeroko działać, dlaczego myślimy właśnie o samowystarczalności, bo był to koncept, w którym mieliśmy żyć trochę właśnie poza, e, poza systemem, e, być, robić wystawy, koncerty z, i utrzymywać to miejsce z pracy własnych rąk. E, to trwało kilka lat, w związku z tym, że robiliśmy dosyć niszowe rzeczy, nam to nie, nie wyszło jako suwerenność i e, samowystarczalność, natomiast myślę, że ta, ten moment w ogóle tworzenia miejsca z ideą bardzo ukształtował mnie jako osobę, dorosłą osobę. E, w tym całym rozmachu tematów, które podejmowaliśmy, e, mieliśmy jakby taki, e, taką kolejną właśnie strukturę poziomą, wspólnotową, która nas trochę inspirowała, to było karakole, czyli po hiszpańsku ślimak, i było to symbol działania zapatystów, czyli organizacji, która w dziewięćdziesiątym czwartym roku pokusiła się o stworzenie, zresztą wykorzystując walkę zbrojną, niezależnego regionu Chiapas, na którym mieszkali rdzenni mieszkańcy, i oddzielić się od Meksyku po to, żeby stworzyć swoją strukturę i żeby poczuć się też podmiotowymi obywatelami te, te w ogóle. I ciekawa była z nimi relacja, ponieważ myśmy od, za pośrednictwem takiej organizacji Café Libertad brali od nich kawę, którą oni produkują po to, żeby się z tego utrzymać i jakby też tworzyć swoją strukturę. Tu wykorzystuję takie zdjęcie, którą właściwie odkryłam niedawno, z Made- Książka o macierzyństwie, o tworzeniu, Designing Motherhood, jakoś tak, ale bardzo jakoś oddaje tą specyfikę też tworzenia wspólnoty o, opartej na zależności i, i świadomej zależności, ale też budowania relacji równościowej w tym kontekście. Wszystko dla wszystkich, nic dla nas. No takie mocne hasło o, o tym, o tej potrzebie poszukiwania równości, nawet jeżeli to jest czasem dramatyczne, a czasem niemożliwe. A no tak sięganie po niemożliwe wydaje mi się czasem jedynym sposobem na to, żeby znaleźć dla siebie w ogóle miejsce w tej strukturze, w której żyjemy, kapitalistycznej, neoliberalnej. I oczywiście, że jest to utopia, ale z drugiej strony myślenie o niej dla, dla mnie zawsze było jakąś perspektywą, nie wiem czy nadziei, ale na pewno jakąś wartością, którą uznawałam jako wartość sprawcza. I hmm, o właśnie. I właśnie stąd też jakby moje fascynacje artystyczne to są fascynacje, które gdzieś e, trochę wykorzystują różne koncepcje też mm, społeczne e, do tego, żeby opowiadać o świecie przyszłości, ale świecie też teraźniejszości, bo tutaj pokazuję pracę Tomasza Kaszasa, Ćwiczenia z autonomii, który wystawę miał w dwa tysiące szesnastym roku w, w Łodzi, kuratorowaną przez Joannę Sokołowską. I Tomasz Tamas eksploruje temat przyszłości, ale dla niektórych, dla mnie na przykład, jest to też koncepcja teraźniejszości, tego, co dzieje się w wielu, w wielu miejscach na świecie i to jest właśnie też jakaś tam interpretacja tego, jak zapatyści upatrywali swoją suwerenność żywieniową, ekonomiczną, naturalne prawo do ziemi i do jej użytkowania zgodnie z, jakby z, z możliwościami przyrody. Każas pokazuje historię po katastrofie, ale my trochę żyjemy w tej katastrofie i niedawno znalazłam artykuł W Gazecie Wyborczej o ogrodach zwycięstwa, który to projekt właśnie trwa już od jakiegoś czasu w Ukrainie, gdzie namawia się wszystkich, którzy mogą, mają kawałek ogrodu, kawałek ziemi na to, żeby zaczęli uprawiać swoje warzywa i, i w ogóle żywność, żeby przetrwać też. Więc ten krok w przód właściwie jest też krokiem wstecz, ale też jest krokiem, właściwie jest też staniem w miejscu. To jest ten problem, który w różnych miejscach towarzyszy nam i e, no tak, i dla mnie to jest też ważna koncepcja i często e, myślę o tym w, w kontekście przyszłości, ale tego, że właściwie dla wielu ludzi przyszłość jest teraz. I właśnie to, co... Hmm, to jest dwa tysiące piętnasty rok, byłam wtedy na granicy chorwacko-węgierskiej. To był moment, kiedy Unia Europejska jeszcze miała otwartą zieloną granicę i pociągami przez Węgry, przede wszystkim uchodźcy z Syrii, ale też z Iranu, Iraku i państw afrykańskich przemieszczali się do różnych miejsc w Europie. Tamto wydarzenie mocno mnie ukształtowało, myśląc o... Czym ukształtowało? Było dla mnie dosyć szokujące wtedy, chociaż wiedziałam wiele rzeczy teoretycznie, to jednak doświadczenie tego sprawiło, że zobaczyłam, że to, o czym czasem czytam w książkach, dzieje się tu i teraz i dla wielu jest sytuacją jednego kierunku. To, to nie jest możliwość właśnie peregrynowania po lesie. Ale co, o co mi chodziło w tym akurat slajdzie, to na tej granicy spotkałam wiele grup za stworzonych tak ad hoc, po, po to, żeby tam być. Przyjechali niemieccy skłotersi, żeby stworzyć kuchnię polową. Przyjeżdżali z, przyjeżdżały rodziny wielodzietne, które wszystkie chciały tam pomagać. I to ten moment był bardzo, bardzo ważny dla mnie w myśleniu o tym, jak właściwie można działać, kiedy coś tak na taką skalę się dzieje. I oczywiście strukturalnie to wszystko było trudne i niezorganizowane i często też systemowo wypierane. Natomiast działania społeczności takich samozorganizowanych były tam dosyć mocne i mające wspólny cel, chociaż w ogóle się nie znaliśmy i tak naprawdę pochodziliśmy z różnych, z różnych kontekstów. I to oczywiście dzisiaj, kiedy my mamy, kiedy przenosimy się kilka lat później i to Polska jest granicą zamkniętą, wydaje mi się, że dziś jest też taka potrzeba działań grup, organizacji, ale też e, mówię o takich działaniach społecznych, ale też artystycznych, postartystycznych, do tego, żebyśmy e, e, wokół tego tworzyli wspólnotę, które będą widzieć, które będą reagować, które będą wymieniać się wiedzą, bo ten temat właściwie tutaj się zaczyna, ale perspektywy są takie, że będziemy z nim żyć, a szczególnie ci, którzy mieszkają w obrębie granicy. No nie wiem, po prostu ten moment, kiedy miałam się zastanowić właściwie o czym ja w przyszłości, co mnie w przyszłości jakoś nurtuje, czy i co, i co z tym zrobić, zahaczył się o temat migrancki ze względów trochę na moje doświadczenia, ale też jakby też chyba przez kontekst tego, że ja pracowałam długo w Stowarzyszeniu Nomada, które się zajmuje wspieraniem uchodźców i budowałyśmy wspiera- wsparcie dla uchodźców w momencie, kiedy to się jeszcze w Polsce w ogóle nie wydarzało. Ale ja tu widzę sztukę, w sensie ja tu widzę pole do pracy, co może to nie jest taka sensu stricte y, sztuka, ale to są działania, które w obrębie tego y, są konieczne i pamiętać o nich możemy. Właśnie to jest chociażby Forensic Architecture, to ta grupa badaczek, artystów i specjalistów, którzy zajmują się taką, taką investigation, Boże,
Dowodzeniem?
<laughs> taki, to przeprowadzają takie śledztwa i tutaj to, które mamy Pushbacks Across the Evros, to są wywiady z ludźmi, którzy na granicy greckiej bodajże byli, tu, tu, turecko-greckiej, którzy byli wypychani. No i właśnie oni z tego pro, proponują bardzo rozległe analizy, badania, zbierają tą dokumentację, tworzą z tego struktury też wizualne, które pozwalają zobaczyć, jaka to jest przemoc, jaka to jest opresja, co z tego wynika dla Dla społeczności, co z tego wynika dla świata wokół nas i jaką to właściwie trudną przyszłość nam kreuje. Kiedy zaszłam w ciążę, zaczęłam czytać bardzo dużo książek o właśnie przyszłości. To to zdanie, które z maila wyczytałam, jakoś przywiodło mnie do tego momentu. I wiele z nich właściwie, tak jak Margaret Atwood, budowały alternatywne wspólnoty w oparciu o jakąś katastrofę, która ma prędzej czy później miejsce. I pomimo, pomimo widma tej katastrofy, te wspólnoty w jakichś już bardziej hybrydycznych formach odbudowywały się. I dla mnie to było ważne doświadczenie przed porodem, bo właściwie mając doświadczenie gra-, granicy, mając trochę za sobą działań w, w polu społecznym, zastanawiałam się właściwie po co dzieci na świecie, który ma tak złe, tak, tak mało pozytywne y, y, wizje przyszłości. Y, I kiedy, y, kiedy urodziłam, właściwie ta, ta ciemna strona tej, y, tej karty, którą eksplorowałam właściwie w swoich działaniach też artystycznych, społecznych, jakoś tak zatarła się, ponieważ codzienny trud, codzienna dynamika życia oddaliła mnie właściwie od tego. Nawet powiedziałabym, że COVID, który wtedy przyszedł, właściwie nie był dla mnie niczym zaskakująco trudnym, ponieważ z, jeszcze z moją przyjaciółką, pisarką Agnieszką Pajączkowską śmiałyśmy się, że teraz cały świat ma tak jak my, mając małe dzieci, czyli będąc trochę wyalienowani ze społeczeństwa i ze względu na opiekę i, i taką no, specyfikę tej pracy. No i wtedy jakoś tak zrodziła się we mnie potrzeba zbudowania czegoś, co miałoby bardziej może afirmatywny charakter w tworzeniu wyobraźni przyszłości czy teraźniejszości, a w kontekście właśnie doświadczeń opiekuńczych macierzyńskich i powstała Matka Ziemia, wystawa zbiorowa, którą zrobiłam w Galerii Design w B W A Wrocław w dwa tysiące dwudziestym roku. Tutaj mamy mm, Mothers of the World Come Out, to jest praca właśnie Dominiki Łabądź. Opiera się ona o taką, no taki, mm, to jest w ogóle ze zdjęcia, e, ten proporzec jest Te, treść tego proporzca jest zaczerpnięty z dokumentacji fotograficznej z pierwszych parad gejowskich w Nowym Jorku w siedemdziesiątym pierwszym roku bodajże. I Dominika chciała go przenieść jakby na kontekst naszej współczesności w roku dwa tysiące dwudziestym i oddać to też tą przestrzeń zmieniającej się strukturze społecznej we Wrocławiu i w Polsce, czyli też wejściu matek, które uciekają z Ukrainy i przechodzą też polsko-białoruską granicę. Mieliśmy taki piknik, na tym pikniku wyszyłyśmy ten proporzec i poszłyśmy z nim na Marsz Równości. Cała struktura tej pracy właściwie mnie, to jest jakby ele-, elementy tej pracy są dla mnie o tyle ważne, że mm, mają w sobie i ciemne, i jasne strony, ale ogólnie są tu i teraz i tworzą materię z dostępnej, z dostępnych źródeł, a opowiadają o czymś, co, co ma dodawać nam sił do tego, żeby jednak coś robić w tym świecie, w którym tak trudno też o, o poczucie sprawczości, zmiany i, i jakichś działań, które mają wpływ na, na to, jakim kształcie kraju, nie wiem, żyjemy. I tak. <laughs> W tych właśnie przykładach, które dla mnie teraz jakoś stały się ważne w kontekście sztuki, ale też działań społecznych, to jest też działanie w polu uznania różnych potrzeb. I stąd Documenta piętnaście i Graziella Kunsch, która z, z, stworzyła takie publiczne miejsce opieki nad dziećmi tam do lat trzech, ale ono było tak zorganizowane, żeby dzieci mogły poruszać się swoimi ścieżkami, ćwicząc dużą motorykę, a dorośli mogliby się, opiekunowie, opieku-, matki, tatowie mogliby sprawować nad nimi opiekę, ale też mogliby jakby korzystać z tej przestrzeni dla siebie. Ta przestrzeń architektoniczna to dla mnie też taka idea na, do tworzenia i tworzenia przestrzeni, ale też działań, które ujmowałyby różne potrzeby ludzkie, zdawały im możliwość realizacji i nie tworzyłoby niepotrzebnych barier, ale też, ale też jest to przestrzeń, która mówi właśnie o tych wszystkich ludziach, którzy w trosce, opiece zatracają też siebie, żeby dać im jakąś przestrzeń wytchnienia. No i to jest dla mnie też ważny moment do uznania takich wartości w naszych działaniach i artystycznych, i społecznych. W tym wszystkim przytaczam tu Jaśminę Wójcik i jej projekt, jej projekty właściwie o odszkalnianiu społeczeństwa, o przyglądaniu się dzieciom, których się nie formatuje, którym się nie mówi, jak mają odbierać rzeczywistość i daje się im możliwości interpretacyjne, po to właśnie, żeby może łatwiej nam było przesuwać się na ławkach przywilejów, móc wspierać tych, którzy częściej mają problemy z, z doświadczeniem przekraczania granic i różnych rzeczy trudnych w tym świecie. I dzisiaj właściwie tylko chciałam powiedzieć o odszkalnieniu społeczeństwa, ponieważ wydaje mi się, że to jest też taki kierunek, który dla mnie jest ważny w myśleniu o, o tym, jak struktury tworzyć, żeby myśleć o, o przyszłości, ale nie jako ratunku, ale jako właściwie, ale jako właściwie uznaniu, że na część rzeczy nie mamy wpływu, natomiast to, co możemy, to robimy najlepiej, jak potrafimy, bo, bo właściwie wydaje mi się, że w całej tej narracji prawdziwym wyborem nie jest to, co kupujemy, czy latamy, czy mamy dzieci, bo to też jakby ten wątek z tyłu mojej głowy się pojawiał, a, a pewnie jest też ważny w kontekście katastrofy klimatycznej i tego właśnie, co zrobić w momencie, kiedy coraz więcej będzie migrujących osób, nas właściwie już, i gdzie się podziać. Ale tym, czym jesteśmy, jesteśmy gotowi zaangażować się w takie etyczne życie, w tym trochę zepsutym jednak świecie, w, w, w świecie, w którym ludzie są Zależni od zbiorowego przetrwania i od polityki, często postawieni w takich granicznych momentach. I zaczęłam od pewnych po-, koncepcji utopijnych, ale w gruncie rzeczy sama w jakąś taką utopię nie wierzę, raczej wierzę w to, że wszyscy tkwimy tu i teraz i, i w tym życiu istniejemy i część roszczeń sami możemy pozostawić, a, a tak naprawdę chodzi o to, żeby rozglądając się po świecie, zobaczyć, na co mamy wpływ i co możemy z tym zrobić, tak jak jakby jakie mamy narzędzia i, i co z tym chcemy uczynić. Hmm. Wyszło bardzo poważnie. Zdaję sobie z tego sprawę. Sama nawet nie wiedziałam, że mnie to tak poważnie poprowadzi. Natomiast robiąc Matkę Ziemię też rozmawiałam sama ze sobą właściwie, rozmawiając z tym ruchem antynatalistów, którzy mówią, że, że ludzkość powinna właściwie wymrzeć i to jest ratunek dla świata, ale y, patrząc na rzeczywistość, na, na to, jakie są nasze potrzeby, trudno mi się z tym zgodzić. Raczej widzę naszą rolę jakby jako istot ludzkich w tym, żeby w tym świecie po pierwsze oglądać to, co się dzieje, sprawdzać, reagować w momentach, kiedy jest to możliwe w naszym zasięgu, a i chociażby działaniami artystycznymi czy społecznymi pokazywać to, co jest ważne i to, co myślimy, że zmiana da nam jakiś inny układ, inne po, inną możliwość realizacji. I właściwie po wykładzie Agnieszki sobie myślę, że to jest również <laughs> utopijne, bo nie mówię o rynku sztuki, tylko mówię o realizacjach właściwie z, z pola działań społecznych, ale tam jest sztuka i, i bym się tego nie krygowała. Nie wiem, jak na niej zarabiać, więc może do tego wątku <laughs> nie będę się odnosić, ale no, mocno mi to towarzyszyło, myśląc o tym, że nie myślę o rozwoju przyszłości, myślę o realizacjach tu i teraz, które mogą mieć wpływ na zmianę po prostu. A, tak. I tak pokrótce dziękuję za uwagę.
Telegraficznym skrócie.